Nigdy nie przestanę. Bardzo za tobą tęsknię. A ja za tobą. Bez ciebie chyba nie zmrużę oka. Tak jak ja. Chciałabym być przy tobie. A ja przy tobie. Ale to na razie niemożliwe. Wiem. Spróbujmy się jutro spotkać. Jutro? Obiecuję. Więc chcę, żeby już było jutro. Pójdę spać spokojna, wiedząc, że się spotkamy. Mam nadzieję, że babcia poczuje się lepiej i wszystko się ułoży. A my będziemy razem na zawsze. Ja też tego pragnę. Nie wiem, jak mogłem żyć bez ciebie. Zrobię wszystko, aby było tak jak dotąd. Zaczekam na ciebie. Tyle, ile trzeba. Bardzo cię kocham. Ja cię też. Od rana będę cię wypatrywać. Nieważne, jak długo. Do zobaczenia. Z kim się umawiasz? Nie umiesz pukać? Z kim rozmawiałeś? Szpiegujesz mnie? Powinnam? Zaraz stracę cierpliwość. Powiedz, z kim się jutro spotykasz. Z neurologiem. Chcę, by zbadał babcie. Naturalnie. I rozmawiasz z nim z taką poufałością. Mam dość tego przesłuchania. O co ci chodzi? Wybacz. Mój tata chce jutro z tobą pomówić. Poważnie? Cieszę się. Ja też mam do niego sprawę. A teraz idę spać. Jeśli permites. Ty chyba wracasz do siebie. Dobranoc. Dobre, jedz. Spodziewacie się kogoś? Nie. To pewnie Wiktorio, muszę się schować. Za okno. Do łazienki. Nie. Lepiej do kuchni. Ma wyskoczyć przez okno? Niech idzie do łazienki i się przechyli przez okno. Chcesz ją zabić? Przestań, sprawdzę, kto to. Kto tam? To ja, Diana. To Diana. Co tu robisz? Poprosiłam Fidela, żeby mnie tu przywiózł. Musiałam się zobaczyć. Dobrze się czujesz? Tak. Nie jesteś nawet blada. Pietro wrócił na rancho. Wszyscy szaleją bardziej niż zwykle. A Pani Eloisa ciągle majaczy. Wiem. Jest chora. Kiedy wracasz? Wkrótce. Cieszę się, że Cię widzę. Przygotowałam wszystkie zamówienia. Doskonale. Zajmiesz się restauracją? Wychodzę. Dokąd? Na Rancho Angeles. Muszę się dowiedzieć od Diany, gdzie jest Fiorella. Ona na pewno wie. Zapomnij o kobiecie, która wystawiła cię przed ołtarzem. Za grosz godności. To nie twoja sprawa. Otwórz restaurację. Wrócę później. Nie wtrącaj się do mojego życia. Hola. Witaj, kochanie. Czego chcesz? Włoch już wyszedł? Lepiej miło mnie przyjmij. Dlaczego Diana nie przyszła? Pewnie została na ranczu. Udaję chorą, żeby się odwiedzić. Nie cierpię, kiedy tak mówisz. Ona naprawdę chce się uczyć i nie udaje chorej. Ciągle o niej gadasz. Lepiej powiedz, co z kochankiem twojej mamy Dowiedziałeś się czegoś? Nie mam pojęcia, od czego zacząć Dostaję wiadomości od jakiegoś kretyna Który chce mi pomóc wygrać z Dałogiem. Kto to? Nie wiem Daj komórkę Po co? Daj, dowiem się, kto to Daj Jeśli chcesz pomóc Gaelowi, porozmawiaj ze mną. Wystarczy poczekać. Wiem, że to nie twój obowiązek, ale mogę o to poprosić tylko ciebie. Słucham. Przynieś mi dane dotyczące fuzji Akorp z firmą Benignia. Oczywiście. I najważniejsze. Zachowaj najwyższą dyskrecję. Nikt nie może się dowiedzieć. Tak jest. Coś jeszcze? To wszystko. Fabio, dzwonię po raz piąty. Chodzi o sprawę, którą mieliśmy się zająć przed moim ślubem. Zadzwoń. Proszę. Dobrze, że jesteś. Masz chwilę. Jak twoje leczenie? Słuchasz lekarza. Tak. Nie czułaś się źle? Nie, wszystko w porządku. A jak z Gaelem? Dobrze. Dlaczego mnie wypytujesz? Martwię się o ciebie. Nigdy nie byłyśmy tak daleko od siebie. Nic mi nie jest. Wcale nie. Dobrze, powiem ci. O czym? Odkąd odeszłaś, Aitana mi grozi i wypytuje, gdzie jesteś. Dlaczego nie powiedziałaś tego od razu? Nie chciałam cię martwić. Jesteś moją siostrą. W tej chwili pójdę i wytargam te blondynę za włosy. Nikt nie będzie krzywdził mojej siostry. Jeśli wrócisz na ranczo, wszystko zepsujesz. Nie szkodzi. Teraz liczysz się tylko ty. Ta kobieta to wariatka. Jeśli coś zrobimy, będzie gorzej. Jeśli nie zareagujemy, w końcu cię skrzywdzisz. Dla ciebie zniosę wszystko. Nie zasługujesz na to. Tak jak ty. Poświęciłaś się dla mnie. Teraz ja zadbam o twoje szczęście. Dziano. Co ci zrobiła? Bądźmy od niej mądrzejsze Musimy być cierpliwe. Będziemy walczyć razem. Poza tym, Pietro nie pozwoli, żeby coś mi się stało. A Itana cię skrzywdziła? Nie, nieważne. Krzyczała na ciebie, dotknęła cię? Nie. Wszyscy się z nas śmiali Ale najbardziej zabolało mnie cierpienie córki Dlaczego zostawiłeś ją przed ołtarzem? Dziękuję, że nie wycofałem się ze spółki Małżeństwo i interesy to dwie różne sprawy Nie Pedro Bądźmy szczerzy. Naprawdę zostawiłeś Aitanę, bo masz mętlik w głowie? Nie ma innej przyczyny. Mnie też się to przydarzyło, kiedy się żeniłem. Najważniejsze, żebyś zrozumiał błąd i ustalił z Aitaną nową datę ślubu. Co ty na to? Muszę iść do babci, wybacz. Słyszałem, że Eloisa zachorowała. Bardzo mi przykro. Do widzenia. A kiedy może pan przygotować nowy testament? Szybko. Mam jedynie wątpliwości, czy Eloisa go podpisze. My się tym zajmiemy. Da się to zrobić? Mam wątpliwości. Tym razem otrzyma pan sowite wynagrodzenie. Jutro rano chcę mieć testament. Wydaje mi się, że Pedro niczego nie podejrzewa. Nawet uwierzyłem w jego głupie tłumaczenie Ja nie To mnie nie obchodzi Choćby odszedł z Włoszką, zrób wszystko, żeby o niej zapomniał Macie się pobrać Po tym, jak mnie upokorzył Wyjdziesz za niego Co? Co się stało? Wszystko w porządku? No. Widziałem twojego ojca. No. Chcę, żebym wyszła za Pedra. Nie obchodzą go moje uczucia. Skoncentruj się na firmie. Później pogrążymy Pedra. Co ty na to? Co robicie? Nic. A co? Siedzicie blisko siebie. Nic się nie dzieje. Przejrzę dokumenty. Zamierzasz tu dalej pracować po tym, jak prezes porzucił Cię przed ołtarzem? Nie masz godności? Moja godność jest proporcjonalna do liczby akcji, które posiada mój ojciec. I owszem będę tu pracować, bo firma częściowo należy do mnie. Jakieś pytania? Nie. Świetnie. Idę po dokumenty. Za godzinę mam zebranie, zazdrośnica, więcej pewności, kocham cię, więcej pewności. To dla ciebie. To dowód mojej miłości i oddania. Na ranczu nie mogę tego zrobić, ale tutaj tak. Wiesz co? Jesteś tandetny. To nie jest oddanie, tylko wygłup. Nie chcę, żebyś już szła Tęsknię za tobą Zostaw Z Reynaldem i Adelą, zostań Muszę iść Na ranczu będą się martwić Aitana zacznie wypytywać, gdzie była. Nie chcę się z tobą rozstawać Nie chcę się z tobą rozstawać nic mi nie będzie. Pozwól mi wrócić. A jeśli pokłócisz się z jest Niespodzianka. Mamy coś dla ciebie. Kawa i ciasto. Ja zaparzyłem kawę. Dziękuję, ale muszę już iść. Zjedz choć kawałecze. Do kawy dodałem cynamon. Zgoda. Odbiorę. Cześć, tato. Benito, jak się masz? Nie za dobrze. Chciałbym Was odwiedzić i porozmawiać. Teraz? Potrzebuję rady w sprawie kobiet. Aj, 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 Myślisz, że wiem coś o kobietach? Gdyby tak było, nie ożeniłbym się z Twoją matką. Nie jestem w nastroju na żarty. Musisz mi coś doradzić. W tej chwili nie mogę Przykro mi Powiedz mu, że zabieramy Włoszki do Chin Idziemy na włoski film Zaczekam na was w domu Mogę? Nie Będziesz tu siedział, kiedy my pójdziemy do Chin? Nie, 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 nie to niemożliwe. Wszędzie chodzą karaluchy. Będą robić dezynsekcję. Czekaj, widzę jednego. Dobrze, przyjdę kiedy indziej. Kiedy tylko chcesz, byle nie dzisiaj. To zły dzień. Uważaj na siebie. Całuski. Mama przesyła całuski. Chciał ze mną porozmawiać, a ja mu tak nakłamałem nie czuj się winny. Nie może się spotkać z Fiorellą Przyjdzie później. Zjedzmy deser i wypijmy kawę. Pójdę do niego. Był smutny. Podniosę go na duchu, kiedy wrócę na lunch. Dobry pomysł. Zjedzmy ciasto. Oj, Powinna pani leżeć w łóżku. Nie muszę, czuję się doskonale. Może jeśli pani odpocznie i się uspokoi, dobrze się czuję. Przygotuj mi saunę, chcę się zrelaksować. Jak pani sobie życzy. Ja nigdy nie zostawiłabym pana przed ołtarzem. Zawołaj, Django. Już się robi. Pedro, zawołaj tu Fiorelle. Fiorelle? Jak śmiałeś uciec z moją narzeczoną? Pani o tym wiedziała. To nie tak. Nie zaprzeczaj. Jeśli miałeś dość odwagi, aby ukraść mi narzeczoną, miej odwagę ponieść konsekwencje. Opracowanie wersji polskiej Agnieszka Figlewicz. Czytał Radosław Popłonikowski.